Dzień dobry kochani, dzisiaj rozmawiamy sobie o samotności. Czym jest samotność, od czego ona zależy, jak się nie czuć samotnym i czy obecność innych ludzi w naszym życiu albo partnera ma coś wspólnego z tym, że nie będziemy się czuć samotni. Zapraszam Was na intro i zapraszam do oglądania i komentowania oczywiście, no i subskrybowania. Czy czujesz się samotny? Masz wrażenie, że jedynym wyjściem z Twojej samotności jest znaleźć partnera i wtedy Twoja samotność się skończy? Uważasz, że samotność polega na tym, że nie mamy ludzi wokół siebie? Jeśli tak, to zapraszam Cię na ten odcinek. Czym jest samotność? Samotność jest bardzo dominującym, trudnym uczuciem, które sprawia, że czujemy się nieszczęśliwi. Wielu ludzi myśli, że samotność jest wynikiem braku ludzi wokół nas albo braku partnera. I często boją się odejść z relacji, żeby nie być samotnym. Dlaczego ci ludzie się mylą i co to tak naprawdę jest samotność? O tym będziemy dzisiaj dyskutować. Samotność jest spowodowana tym, że nie mamy siebie samego. Bardzo często jest tak w naszym życiu, że jesteśmy otoczeni ludźmi albo jesteśmy w relacji i siedząc obok partnera na kanapie czujemy się bardzo samotnie. Bo na przykład partner nas nie, nas nie kocha i my to czujemy, albo nas nie rozumie, albo nie interesuje się nami. I wtedy czujemy się samotni. Bardziej niż wtedy, kiedy jesteśmy sami. Albo mamy depresję i pomimo, że są wokół nas ludzie, przyjaciele, rodzina, my czujemy się niesamowicie samotni. Dlaczego tak się czujemy? Dlatego, że nie mamy połączenia ze sobą samym. Nie mamy siebie samego i żadni ludzie, żadne zewnętrzne okoliczności nie zmienią naszego stanu. Samotność jest stanem wewnętrznym, a błędnie ludzie myślą, że jest stanem zewnętrznym. I jak tylko uda im się być obok kogoś, to już samotni nie będą. I z tego strachu przed samotnością popełniają błędy w relacjach i tkwią bardzo często w czymś, co jest bardzo niekorzystne. Tylko po to, żeby zachować iluzję, że ja nie jestem samotny. Jeśli człowiek sam ze sobą nie będzie w stanie być i czuć się dobrze, to on nie będzie się czuł dobrze z nikim. Zawsze będą wychodziły jakieś problemy. Jeśli on nie jest ciekawy sam dla siebie i nie lubi sam ze sobą spędzać czasu, to inni ludzie będą tak samo się czuli w jego towarzystwie. On nie będzie ciekawy dla innych. Ale to nie jest największy problem w takiej sytuacji. Problem jest taki, że człowiek przeżyje nieszczęśliwe życie, szukając czegoś, co w ogóle nie jest mu potrzebne, a tracąc z oczu to, co naprawdę ważne i przydatne. Więc żeby nie być samotnym i już nigdy więcej się tak nie czuć, należy zrobić rzecz następującą. Trzeba się stać dla siebie swoim najlepszym przyjacielem, wsparciem i swoim największym sprzymierzeńcem. I trzeba zrozumieć, że na to, jak ja się czuję, wpływ mam tylko ja.
Nikt nie jest w stanie wypełnić mojej dziury, którą mam w środku, która powstała w wyniku wielu rzeczy, ale ta dziura może zostać wypełniona tylko miłością do siebie. Żeby ją wypełnić, trzeba przestać uciekać od siebie, bo kiedy my nie możemy sami ze sobą wytrzymać, to jest to problem. Dlatego zaczynamy zajmować się sobą. Zaczynamy ze sobą rozmawiać, pytać się siebie, czego ja chcę, czego ja pragnę, czego ja się boję, jak ja się czuję i dlaczego. Zaczynamy się stawiać w nowych sytuacjach. Na przykład jedziemy sami na wakacje, albo idziemy sami do restauracji, albo do teatru i patrzymy, jak się czuję ze sobą. Czego się dzisiaj dowiedziałam o sobie nowego? Co mnie o sobie zaskoczyło? My musimy siebie traktować tak, jakbyśmy traktowali swoje własne dziecko, które kochamy bezgranicznie. Jeśli siedzimy sami ze sobą i nam się nudzi, albo nam jest źle, to nie uciekamy od tego, tylko analizujemy, co takiego sprawia, że tak się czuję wobec samego siebie. Zaczynamy sobie szukać zajęć, które sprawią nam przyjemność i które dają nam energię i poczucie, że ja po coś żyję, że ja po coś wstaję rano z łóżka. Drugą te- kwestią tematu o samotności jest to, że jeśli my będziemy szukali relacji albo trwali w relacji ze strachu przed samotnością, to będziemy szukać relacji z nieodpowiedniego powodu. I bardzo możliwe, że wybierzemy źle. I bardzo możliwe, że to się źle dla nas skończy. I dla drugiej strony również. Dlaczego? Dlatego, że my nie będziemy szukać partnera, tylko funkcji. Będziemy szukać kogoś, kto nas będzie zabawiał, zapewniał nam rozrywkę, zapewniał nam wsparcie, miłość i będziemy tylko stali z tacą i czekali na jałmużnę od partnera. A kiedy tego nie dostaniemy, bo nie każdy człowiek będzie nam w stanie wszystko dawać i bronić nas przed samotnością, to będziemy czuć się sfrustrowani, bo partner nie spełnia swojej funkcji, funkcji, którą mu przypisaliśmy. Albo będziemy się spotykać z byle kim, byle było, byle się nie zajmować sobą. Żeby nie czuć się samotnym, można zrobić jeszcze jedną rzecz. Jest mnóstwo ludzi wokół, którzy nas potrzebują. Albo zwierząt. I jak my możemy nawet sobie nie zdawać sprawy, jak bardzo potrzebni jesteśmy. Warto więc znaleźć tych ludzi, zwierzęta czy kogokolwiek i dać im to, co mamy, a oni nie mają. Na przykład można zapisać się na wolontariat, iść do starszej sąsiadki na kawę pogadać z nią, iść do schroniska, pobyć z tymi zwierzakami, albo do domu dziecka. Zamiast skupiać się tak bardzo na swoim cierpieniu wywołanym samotnością, zobaczyć, ile ja mam w życiu szczęścia, którego ktoś inny nie ma. I iść się z nim podzielić tym szczęściem. Zaraz samotność zniknie. Podsumowując, podsumowując ten temat, samotność jest bardzo przykra i trudna. Tym bardziej samotność we dwoje. Jak dwie osoby samotne, puste w środku się spotkają i siedzą razem, takie dwie czarne dziury. To jest bardzo dojmujące i bardzo nieprzyjemne. Dlatego trzeba coś z tym robić i jeszcze raz podkreślam, samotność jest stanem wewnętrznym, więc można to zmienić tylko od wewnątrz. I zapomnieć o tym, że rozwiązaniem na samotność jest znaleźć partnera czy partnerkę, ponieważ jest to droga donikąd.
Bardzo bym chciała, żeby nikt się nie czuł samotny. Przytulam wszystkie takie osoby i zachęcam Was bardzo do tego, żeby przynajmniej próbować to zmienić, żeby walczyć z tą swoją samotnością i nie myśleć, że to jest zależne od innych, ponieważ są ludzie, którzy są sami, a samotni nie są. I bardzo lubią być sami ze sobą i potrafią się sobą zająć i potrafią sobie znaleźć jakieś zajęcia, jakieś ważne sprawy, zajmują się pomocą innym albo robią cokolwiek innego, co im sprawia przyjemność. Więc z samotnością trzeba walczyć, nie jesteśmy na to skazani, to nie jest jakaś zła karma czy nie wiem, yy, przeznaczenie, tylko samotność trzeba zwalczać od wewnątrz, tak jak powiedziałam. Więc polecam to każdemu, polecam nad tym pracować i mam nadzieję, że wszystkim się to uda i nikt więcej nie będzie czuł się nigdy samotny. Pozdrawiam serdecznie, przytulam jeszcze raz i do usłyszenia niebawem.